Dzień dobry, moje kochane dzieci. Dzisiaj zapraszam Was na opowieść o Maszy i Niedźwiedziu pod tytułem Podrzutek. Promień letniego gorącego słońca prześliznął się po gałęzi drzewa, na którym wiewiórka zbierała szyszki. Właśnie zerwała dwie kolejne. Podbiegła z nimi do dziupli, żeby je schować, a tu co? Wejście było zablokowane podrzuconym przez kogoś jajem. Wiewiórka postanowiła je wyciągnąć. Zaparła się z całych sił i tak mocno szarpnęła, że jajo wystrzeliło z dziupli i wpadło w krzaki. A tam zając rozmyślał o marchewce z ogrodu niedźwiedzia. Wyrwany z marzeń rozejrzał się dookoła, spojrzał na jajo. A cóż to znowu za żarty? Pomyślał rozzłoszczony i popchnął je pod korzeń drzewa do mieszkania jeża. Jeż nie stracił zimnej krwi i kopnął jajo na dróżkę. Potoczyło się prosto do domu niedźwiedzia. Na podwórku Masza łapała motyle. Bum! Wielkie jajo przewróciło dziewczynkę. Spójrzcie. Tutaj wiewiórka wyciąga wielkie jajo z dziupli, a tutaj zdziwiony zając przygląda się. Co to jest? Masza poderwała się na nogi i pobiegła do dziwnego znaleziska. Przyłożyła ucho do skorupki, a potem postukała w nią. Ej, kto tam? A kuku! Powiedziała dziewczynka i dodała. Koniecznie muszę je pokazać misiowi. Dźwignęła jajo i zataszczyła je do pokoju niedźwiedzia. Misiu, spójrz, co nam podrzucili! Wykrzyknęła Masza do przyjaciela, który siedział przy stole i grał na trąbce. Chyba nawet komponował jakąś melodię. Nie przeszkadzaj! Muzykant niecierpliwie machnął łapą. Na dźwięk trąbki ten, kto siedział w środku, poruszył się, aż jajo podskoczyło. Spójrzcie. To jest to olbrzymie jajo, które przewróciło Maszę, a tutaj Masza dźwiga je, aby pokazać niedźwiedziowi swoje znalezisko.
Ojej, jaki muzykalny! Zachwyciła się Masza. Niedźwiedź odłożył trąbkę i sięgnął po książkę z Świat zwierząt. Masza wgramoliła mu się na kolana. Przeglądali tom kartka za kartką, aż w końcu znaleźli zdjęcie pingwina na krze. Na jego łapach leżało jajo, dokładnie takie samo jak u nich w pokoju. Ho, ho, już wiem, coś ty za jeden! Wykrzyknęła Masza i położyła jajo na łapach niedźwiedzia. Wysiaduj porządnie, przykazała. Potem zerknęła na jajo i dodała. A ty nie zwlekaj, wychodź, zaraz wrócę. No, jajo w dobrych łapach. Można teraz trochę pobiegać, pomyślała Masza i pomknęła na podwórko. A niedźwiedź został w domu sam z jajem. Spójrzcie. Tutaj niedźwiedź odkłada swoją trąbkę. Okazuje się, że jest bardzo muzykalny. A tutaj ogrzewa jajo między swoimi włochatymi łapami i sprawdza, do kogo może ono należeć. Miś siedział długo, aż się zmęczył. Poza tym nadszedł wieczór, czas spać. Ale jak tu chodzić z jajem w łapach? Utykając, niedźwiedź doczłapał do schodów prowadzących do sypialni. Spojrzał w górę. Nie, z takim ładunkiem nie dam rady wejść. Mruknął do siebie, po czym wrócił na fotel i przysnął. Nadszedł poranek. Niedźwiedź wyszedł na podwórko, cały czas z jajem na łapach. Kołysząc się na boki, zszedł po schodach i co zobaczył? Zając znów podkradał marchew z grządek. Niedźwiedź zaczął śmiesznie podskakiwać, próbując do niego podejść. Zając obejrzał się, dostrzegł niedźwiedzia i... <laughs> Ojojoj, nie mogę! Długouchy zwierzak tarzał się ze śmiechu. Spójrzcie, tutaj widzimy, jak niedźwiedź przysnął z jajem na fotelu, a tutaj próbuje wygonić zająca ze swoich grządek z marchewką. Zając bardzo się z niedźwiedzia śmieje.
Akurat przechodziła obok ślicznotka niedźwiedzica. Popatrzyła na zająca, potem na niedźwiedzia. A cóż to za pingwin? Spytała. Niedźwiedź zmieszał się, mruknął coś i ostrożnie poskakał razem ze swoim ładunkiem do pokoju. Zatrzasnął drzwi, ale one natychmiast otworzyły się na oścież. To Masza wpadła do domu jak bomba. No, i jak ci idzie wysiadywanie? Wykrzyknęła, popychając niedźwiedzia w stronę fotela. Jajo wysiaduje się na siedząco, dodała z wyrzutem. Niedźwiedź z rezygnacją opadł na fotel, a Masza przysiadła na oparciu. A jak miło się siedzi, powiedziała wesoło. Niedźwiedziowi wesoło wcale nie było. Jak długo miało to trwać? Czas płynął, ale nikt nie wykluwał się ze skorupy. Niedźwiedź stracił humor, posmutniał. Masza też posmutniała. Rozejrzała się, zobaczyła trąbkę i przyszła jej do głowy świetna myśl. Weź i chociaż potrąb trochę. Spójrzcie, tutaj niedźwiedź bardzo się wstydzi jaja, które wysiaduje pomiędzy swoimi łapami. A tutaj razem z Maszą siedzą zasmuceni w pokoju. Niedźwiedź przyłożył trąbkę do pyska i zaczął grać. Jajo poruszyło się. Temu, kto w nim siedział, zachciało się wyjść i posłuchać. I raz skorupka trzasnęła i pojawił się malutki pingwinek. Podbiegł do niedźwiedzia i zapiszczał: tatuś, tatuś! A więc to w taki sposób zostaje się ojcem, domyśliła się Masza. Dzieci należy karmić. To też niedźwiedź pobiegł do lodówki. Masza z maluchem usadowili się przy stole. Zaraz będziemy jeść, zaraz dostaniemy jedzonko, powtarzała Masza, postukując bum, bum, bum do taktu łyżką w stół. Spójrzcie, wykluł się malutki pingwinek, który z miejsca pokochał niedźwiedzia i myślał, że to jest jego tatuś. Tutaj widzimy, jak Masza z pingwinkiem siedzą przy stole i czekają na jedzenie.
Niedźwiedź wyciągnął z lodówki szynkę, ale Masza i pingwinek pokręcili przecząco głowami. Nie, dzieci tego nie jedzą, oświadczyła Masza. Nie, dzieci też nie chcą tego, oznajmiła na widok bananów. Co takiego? Co ma być dla dzieci? Zdziwiła się Masza, gdy niedźwiedź wyciągnął półmisek z rybą. Zrobię ciasteczka, postanowił niedźwiedź. Szybciutko zagniótł ciasto, rozwałkował na cienki placek i foremką wyciął zgrabniutkie rybki. Potem usmażył je na patelni. Spójrzcie, co proponuje niedźwiedź do jedzenia. Wielki kawał szynki, a tutaj robi ciasteczka w kształcie ryb. Udały mi się, są rumiane i apetyczne, pomyślał z dumą. To jest to, co lubią dzieci, zawołała Masza. Tatuś, tatuś, zapiszczał pingwinek. Niedźwiedź aż łezkę uronił z radości. Rybki zniknęły w okamgnieniu. Niedźwiedź podawał je po jednej, raz Maszy, raz maluchowi. Po chwili na patelni nie było śladu po smakowitej przekąsce. Dzieci są nakarmione, trzeba się teraz z nimi pobawić, pomyślał niedźwiedź, wychodząc na podwórze. Zrobił dla nich zjeżdżalnię i basen. Przecież było takie upalne lato. Masza założyła koło ratunkowe w kształcie kaczuszki i plum! Zjechała ze zjeżdżalni do basenu, a za nią pingwinek. A teraz taniec malutkich pingwiniątek, wykrzyknęła Masza. Spójrzcie, Masza z pingwinkiem z apetytem zajadają ciasteczka w kształcie ryby. A tutaj Masza szykuje zabawy dla Maszy i pingwinka. Akurat widzimy, jak pluskają się w basenie. Kiedy już nacieszyli się zjeżdżalnią, postanowili trochę pobiegać. Nie, lepiej potańczyć. Niedźwiedź przygrywał na trąbce, a oni pląsali. A potem znów wskoczyli do basenu. Ale zostało w nim bardzo mało wody. Co gorsza, tak mocno się nagrzała, że nad basenem unosiła się para. Masza spostrzegła, że pingwinkowi od tego upału zrobiło się słabo i zawołała. Oj, jaki gorąc, misiu! On jest cały rozpalony! Pogłaskała pingwinka po głowie i dodała. Trzeba cię ochłodzić. Niedźwiedź złapał dwa wiadra i popędził po wodę. Napełnił basen, rozejrzał się. Gdzie są dzieci?
Wbiegł do pokoju. Nikogo ani śladu. A! Pisk! Rozległ się z lodówki. Tutaj widzimy Maszę i niedźwiedzia, a tutaj niedźwiedzia, który szuka swoich podopiecznych. Rano, gdy Masza się obudziła, pingwinek już siedział w samolocie. Przepraszam, moi kochani, przegapiłam jedną stronę. Miś otworzył drzwiczki. Na górnej półce siedział zadowolony pingwinek i zmarznięta na kość Masza. My tu się chłodzimy, a psik! Wyszeptała psotnica. Niedźwiedź wyciągnął Maszę i położył ją do łóżka, a pingwinek został na noc w lodówce. Było mu tam wspaniale. Hmm, muszę coś wymyślić, mruknął do siebie niedźwiedź, po czym przypomniał sobie o swym wspaniałym samolocie. Przecież on jest zupełnie jak prawdziwy. Wiadomo już, czym można polecieć. Należało tylko zaplanować trasę. Niedźwiedź wziął mapę, ołówek, linijkę i naszkicował drogę powietrzną aż do Antarktydy. Spójrzcie. Pingwinkowi w lodówce jest bardzo dobrze, ale Masza jest strasznie zmarznięta. Widzimy, jak niedźwiedź planuje podróż pingwinka. Rano, gdy Masza się obudziła, pingwinek już siedział w samolocie. Masza lubiła się bawić. Wzięła więc do rąk specjalne pałeczki, takie do startowania i kierowania ruchem. Wymachując nimi z całej siły zawołała: na start! Uruchomić śmigło! Niedźwiedź włączył silnik i samolot ruszył, nabierając wysokości. Zrobił pożegnalne okrążenie nad domem i odleciał. Niedźwiedź machał łapą. Nie martw się, on jeszcze tu przyleci, pocieszała go Masza. Spójrzcie, widzimy, jak Masza się bawi pałeczkami do nakierowania samolotu, a tutaj niedźwiedź i Masza żegnają pingwinka. Pewnego ranka niedźwiedź wyszedł na podwórko i zobaczył, że w skrzynce na list coś jest. Cóż to takiego? Pomyślał zaciekawiony. Była to koperta, a w niej zdjęcie pingwinka, który machał do niego skrzydełkiem. Wokół, jak okiem sięgnąć, był tylko śnieg i lód.
Podczas gdy niedźwiedź oglądał fotografię, Masza zdążyła udać się na przechadzkę. Misiu, spójrz, co nam jeszcze podrzucili, zawołała dziewczynka, wtaczając do pokoju niedźwiedzia olbrzymie jajo. Moi kochani, to już koniec bajki na dzisiaj. Jeśli Wam się podobała i macie ochotę narysować do niej ilustrację, serdecznie Was do tego zachęcam. Później prześlijcie mi zdjęcie swojego obrazka. Dziękuję Wam, życzę miłego dnia i do usłyszenia.